Przed nami, jak Państwo widzicie, zbiory jeszcze buraka cukrowego, soi, a także kukurydzy ziarnowej i kondycja, a także stan upraw wskazuje na to, że tutaj też możemy osiągnąć w tym roku bardzo wysokie plony. No jesteśmy na plantacji buraka cukrowego. Kampania się zaczęła, pierwsze wykopki, jakie tam mamy informacje z gospodarstw, to plony rzędu 75-80 ton z hektara. W ostatnich latach mieliśmy w buraku cukrowym problem z opanowaniem chwościka. Natomiast w tym roku, tak jak Państwo widzą, plantacja jest w dobrej kondycji, w dobrym stanie. Przebieg pogody był też taki, że ten patogen się też tak mocno nie rozwijał jak w poprzednich latach. Mamy bardzo dobre ziemię, właśnie bardzo dobre pod uprawę buraka cukrowego i ta cena za tonę buraka czy za tonę cukru, no ona się kształtuje na jakimś poziomie, ale tutaj gospodarstwa osiągające plony rzędu 80-90 ton nadrabiają, jakby wiadomo, w naszym terenie jest to dobre gleby są i pozwalają na osiągnięcie nawet 90-95 ton buraka z hektara, więc ta dochodowość no, jest na dobrym poziomie.
W tym roku buraki, można powiedzieć, dostały wszystko o czasie, co miały dostać. Ta pogoda taka przepadająca, no sprzyjała jemu. Zresztą to widać za moimi plecami, że burak jest taki, jakby był kopany pod koniec listopada. Kampania buraczana jest za mną. Kwestia odbioru w przyszłym tygodniu. No, jesteśmy i zadowoleni, i niezadowoleni. No wiadomo, niezadowoleni z cen, zadowoleni pomimo, że to wczesna z plonu, bo burak jest. Nawet polaryzacja jest już prawie 17, więc nie można za bardzo narzekać. No nie chcę tego szczerze głośno powiedzieć, że to ostatni raz, ale prawdopodobnie. No niestety, niestety burak z naszego kraju niedługo zniknie. Przy tej opłacalności i tych nakładach, które my ponosimy, no nie sposób utrzymać tą produkcję. To jest odstawa wczesna, no i będziemy mogli spokojnie pszenicę siać, bo to tylko ten taki wzgląd jest taki, że chcemy odstawić wcześniej. No nie powiem, że to też jest pewne udogodnienie, niż żeby te buraki były odstawiane w styczniu. A są też takie terminy, no wtedy to okrywanie, odkrywanie tych pryzm, no nie jest zbytnio przyjemne. Zimy są różne. Czasem było tak, żeśmy ciągnikami gąsienicowymi okrycie ściągali z buraków.
W tym roku zapowiadała się sytuacja w ten sposób, że burak po zasiewie, żeby osiągnąć ten termin technologiczny do zbioru, wydawało się, że to będzie październik, ale jednak lato było bardzo gorące i wszystko się zmieniło. Dostaliśmy odpowiednią ilość opadów i tak się złożyło, że już wczesną wiosną, w maju, w czerwcu zadeklarowaliśmy, żeby odstawić buraki na wczesną dostawę w miesiącu wrześniu. Jeżeli chodzi o polaryzację i o wydajność wygląda na to, że zapowiada się zadowalająco. Z polaryzacją nie wiem, dopiero w pierwszym dniu dzisiaj ładujemy, odstawiamy buraki, ale z tego, co inspektor powiedział, to w granicach może 16. Ja mam nadzieję, że powyżej 16% powinno być, a to dlatego, że jeszcze 3 dni temu, oglądając te buraki, to było bardzo sucho. Dostaliśmy wczoraj 20 litrów w prezencie wody, dzisiaj w nocy poprawiło 18 litrów, także mamy około 40 litrów wody. Jak widać, woda na polu stoi, sprzęt przyjechał po buraki, kombajn stoi na podwórku, nie może kopać. Czekamy na lepszą pogodę i po południu myślę, że może już się uda.
Rozpoczęliśmy kampanię cukrowniczą w cukrowni Cerekiew. To jest 152. kampania, także to też jest warte zainteresowania. Oficjalnie kampania zaczęła się 2 września. Od 2 września kroimy buraki. Oczywiście kilka dni wcześniej rozpaliliśmy piec. No i jak widać, jedziemy już na ten moment pełną parą. Produkcja trwa w najlepsze, także mam nadzieję, że warunki pogodowe, warunki techniczne pomogą nam ją bezpiecznie i efektywnie przeprowadzić. Kampania w tym roku ma kończyć się 17 stycznia, w związku z tym 137 dni krojenia, plus oczywiście rozruch, zakończenie, także no troszkę w tym roku popracujemy. Wiem, że jest lepiej niż w zeszłym roku, ale nie jest na pewno, nie ma takich polaryzacji jak sprzed 3, 4 lat, z różnych względów, między innymi chociażby z wycofania niektórych środków ochrony roślin. Łączna cena za buraki wzrośnie i to jest pewne. Natomiast jeśli chodzi o szczegóły rozliczenia, my je tłumaczymy na spotkaniach z plantatorami, tłumaczymy zapisy umowy i sposób tego rozliczenia wtedy jest komunikowany bezpośrednio od naszego działu surowcowego. Rolnicy dostają zaliczki, rozliczenie będzie w czerwcu i wtedy oprócz tej ceny podstawowej przewidywane są na przykład różnego rodzaju premie uznaniowe, top-upy, tak zwane top-upy. Łącznie cena za tonę buraka będzie wyższa.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.